Pytając o skojarzenia z Dniem Wiosna, usłyszeć można milion odpowiedzi. Nikt nie zaprzeczy, że towarzyszą nam wtedy dobre nastroje, częściej się uśmiechamy i zdecydowanie chętniej podejmujemy wyzwania. Podobnie jest w przypadku rodzin, które za chwilę zmierzą się ze sobą w skeczu pod tytułem Familiada. Zapraszamy.
Dzień dobry, Karol Strasburger, witam Państwa w kolejnym odcinku. Familiady. Dobrze, zapraszam do zabawy. Na początek żart, pytanie. Czym się różni dyrektor od męża? Mąż nie wie, że ma zastępcę. No dobrze, zapraszamy rodzinę Nowaków z Olsztyna i Zbieciw 7. Proszę. Prosimy o gromkie brawa. Michale, Kasiu... Michale, Kasiu, wiem, że od niedawna jesteście małżeństwem. Powiedzcie mi proszę, jak długo się znacie?
Od dziecka.
Bo widzę, że kawał czasu.
Nasze dziecko ma 3 miesiące.
No dobrze. Rafale, Przemku, podobno jesteście braćmi. Który z was jest wyższy? Który z was jest starszy?
Ja, o 5 minut. Po co było papierosy w szkole palić?
No dobrze, zaczynamy naszą zabawę. Zapraszam do siebie Przemka i Michała. Uwaga, pierwsze pytanie. Podaj synonim słowa
Obraz.
Synonimy to wyrazy słowa o podobnym znaczeniu. Proszę.
Płótno.
Płótno, sprawdźmy płótno. Tak dobrze, ale to nie jest najwyżej punktowana odpowiedź. Michale?
Żagiel!
Sprawdźmy. No niestety nie. Zaczyna rodzina z Bieciów. Dobrze. Rafale. Synonim słowa obraz.
Może...
Może sprawdźmy może. No niestety nie, pierwsza utrata, przeciwnicy się naradzają. Przemysławie, powiedz nam może, czym się zajmujesz?
Pracuję na kolei.
Na kolei. A powiedz nam, czy z tej pracy na kolei da się w dzisiejszych czasach godnie żyć?
To zależy, ile się miedzi zwinie.
Dobrze, wróćmy do naszej zabawy. Dobrze. Przemku, synonim słowa obraz.
Miedzioryt.
Sprawdźmy. No niestety nie. Szansa dla przeciwników. Michale, chciałem, żebyś coś nam o sobie powiedział. Kim jesteś?
Jestem kierowcą w agencji towarzyskiej.
Wróćmy do naszej zabawy. Dobrze, Michale, synonim słowa obraz.
Ale co się pan go pyta, jak od razu na pierwszy rzut oka widać, że on jest z dwóch biegów, prawda?
Ja? Ja przynajmniej się nie maluję od rana do wieczora, prawda?
O, komputer zaliczył tę odpowiedź jako autoportret. Brawo! Tę rundę wygrywa rodzina Nowaków. Prosimy o brawa. Chciałem tylko powiedzieć, że najwyżej punktowaną odpowiedzią na pytanie podaj synonim słowa obraz było: nie rozumiem słowa synonim. Dobrze, runda druga, uwaga. Zapraszam do siebie Rafała i Kasię. Uwaga. Jakie znasz drapieżne zwierzę? Kasiu?
Leniwiec.
Słucham? Powiedziała leniwiec! Sprawdźmy dla przyzwoitości. Wszystko jest bardziej drapieżne niż leniwiec. No dobrze, Rafale?
No tygrys, no.
Sprawdźmy tygrys. Tak, tę rundę rozpoczyna rodzina z Bieciów. Przemku, jakie znasz drapieżne zwierzę?
Dingo.
Dingo to taki australijski pies o takiej rdzawej sierści.
On ma raczej miedziany.
No, albo miedziany. Dobrze, sprawdźmy dingo. Dingo, dingo, bingo, dingo, bingo, dingo, bingo, dingo, bingo, dingo, bingo, dingo, bingo. Może tak nieskończoność, no ale dobrze, przechodzimy dalej. Rafale. Rafale, powiedz teraz, czym się zajmujesz?
Jestem ornitologiem, ale zajmuję się mechaniką samochodową.
No to chyba trudno połączyć te dwie profesje.
Nie, w garażu mam dziuplę.
Dobrze. Rafale, powiedz nam, jakie znasz drapieżne zwierzę?
Jaguar.
Jaguar. Powiedz nam, czy widziałeś kiedyś takiego prawdziwego jaguara?
No nie, w całości nie, ale w maluchu silnik jest.
Dobrze, dobrze. Sprawdźmy jaguar. Tak, brawo! Tę rundę wygrywa rodzina z Bieciów. Tak więc do finału przechodzi rodzina Nowaków. Brawo!
Dobrze, to zagra w finale jako pierwszy.
O!
On, czyli Michał. Kasia idzie słuchać muzyki. Dobrze. Michale, wyjaśnijmy sobie najpierw zasady. Są cztery pytania, cztery odpowiedzi. Jeżeli czegoś nie wiesz, mówisz dalej. Wszystko jasne?
Dalej.
Mimo wszystko zaczynamy. Czas start. Najsłynniejszy Polak, stolica Polski.
Dalej. Dalej.
Z czym się kojarzy Austria?
Dalej.
Pierwiastek z czterech.
13.
Wracamy do pierwszego pytania. Najsłynniejszy Polak.
Dalej.
Czas minął. Michał, odpowiedziałeś tylko na jedno pytanie. Pierwiastek z czterech. Odpowiedziałeś, a właściwie palnąłeś. 13, sprawdźmy. Tak odpowiedział tylko jeden nasz ankietowany.
Chciałem go poznać.
Dobrze, zapraszamy Kasię. Kasiu, twój mąż odpowiedział tylko na jedno pytanie, zdobył jeden punkt.
O, widocznie miał dobry dzień.
Tak. Ale zna zasady, prawda?
Tak, tak.
Dobrze, uwaga, czas start. Najsłynniejszy Polak.
Piłsudski.
Stolica Polski.
Warszawa.
Z czym się kojarzy Austria?
Z nartami?
Pierwiastek z czterech.
2.
O, proszę bardzo, przed czasem. Pierwiastek z czterech 2, odpowiedział 13.
Ale usio!
No to. Sprawdźmy twoje odpowiedzi. Najsłynniejszy Polak, powiedziałeś Piłsudski. Tak, ale to nie jest najwyżej punktowana odpowiedź. Nasi ankietowani odpowiedzieli Doda. Dobrze. Stolica Polski, powiedziałeś Warszawa. Niby słusznie, ale gdybyś powiedziała Rzeszów...
Ale czemu Rzeszów?
Ja wiem, ja to tylko prowadzę. Dalej, z czym się kojarzy Austria? Powiedziałaś z nartami. Tak, ale naszym ankietowanym Austria kojarzy się z Australią. Pierwiastek z czterech, powiedziałaś dwa. No dobrze, sprawdźmy, czy starczy punktu do zwycięstwa. No niestety nie. Nie udało się tym razem. Chciałem tylko powiedzieć, że najczęściej udzielaną odpowiedzią było dalej. A my spotkamy się w następnym odcinku Familiady już za tydzień.
Czemu się tak kręcisz? Szukasz czegoś?
Zginęła mi sprzączka od paska, taka miedziana.
Przemku, czy to ty ukradłeś tę sprzączkę?
Nie.